Jak rekrutować ludzi do pracy? W jaki sposób budować zespół marzeń? Na ostatnim szkoleniu kilka osób podeszło do mnie i zapytało mnie o to, ponieważ widzieli mój zespół, który był pogodny, uśmiechnięty, miał bardzo dużo energii, energii, która wychodziła od nas wszystkich po to, abyście na naszej sali szkoleniowej czuli się znakomicie. Witaj, ja nazywam się Anna Ewa Suska, jestem międzynarodowym trenerem, jak również właścicielem firmy ExcellenceVale Lut, które są liderami na rynku szkoleniowym w Wielkiej Brytanii, i w tej chwili również obsługujemy klientów już międzynarodowo. Słuchajcie, z budowaniem zespołu, ja wiem, że to jest temat bardzo ciężki dla wielu pracodawców. Nie każdy wie, w jaki sposób dobrać odpowiedniego pracownika, w jaki sposób dobrać osobę, która będzie na przykład rozwijała z Tobą ten zespół. Ja myślę, że najważniejsze elementy to jest właściwa misja, wizja i wartości. To, co spowodowało, że ja mam tak cudowny zespół w ExcellenceVale, to jest właśnie misja. Moją misją jest dostarczanie najlepszych produktów w rozwoju osobistym, jak i również w pomaganiu osiągnięcia pełnego, słuchajcie, pełnej takiej satysfakcji zawodowej moich klientów i wykorzystania pełnego zasobu. I mój zespół, kiedy zobaczył, jaką ja mam misję, że ta misja jest międzynarodowa, że zamierzam budować firmę na rynkach międzynarodowych, dla nich było to fantastyczne, żeby zaczynać od początku, żeby być ze mną, uczyć się ode mnie, ale też przede wszystkim, żeby byli częścią czegoś bardzo wielkiego. To, co działa na zespół, to, co działa na każdego człowieka, to wizja. Wizja jest pewnym rodzaju marzeniem, tak? Bo my chcemy gdzieś pójść razem, wspólnie, z zespołem. Nie tylko moja osobista misja czy wizja. Dlatego jeżeli budujesz zespół, zastanawiasz się, dlaczego bywa różnie, być może właśnie brakuje Ci jasno sformułowanej misji, wizji i wartości. W jaki sposób to zrobić dobrze? Najlepiej spotkać się z zespołem, zobaczyć, jakie każdy ma oczekiwania, do czego dąży, co chcieliby osiągnąć. Ponieważ pamiętaj, zawsze samemu można zrobić bardzo dużo, ale z zespołem można rozwijać się globalnie. I tylko z zespołem, który będzie szedł w jedną stronę. Zapraszam Cię serdecznie na moje szkolenia, gdzie omawiam te tematy bardziej szczegółowo.